W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak, jak zakładam filtr polaryzacyjny na mój obiektyw. Teraz tak, tu mam obiektyw Nikkora szesnaście osiemdziesiąt pięć z założonym dekielkiem i filtrem U V. Czyli tak, ściągam dekielek, odkręcam filtr U V. Otwieram filtr polaryzacyjny i wkręcam go. Należy bardzo uważać, żeby nie uszkodzić gwintu przy wkręcaniu. Jak czujemy nawet cieniutki opór, to warto wycofać wkręcanie i spróbować jeszcze raz załapać dobrze gwint, żeby go nie uszkodzić. Teraz tak, filtr mamy już założony. Do niego zakręcę też stary filtr U V. Powiem szczerze, że nie wiem, jak te dwa filtry razem wspólnie będą się sprawować. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych tam zniekształceń obrazu czy artefaktów. No i teraz tak, mając założony filtr ten H O I, U V i, i polaryzacyjny, kręcimy tutaj filtrem i możemy sobie ładnie zredukować odblaski na wodzie i wsz-, i wszelakie odbicia. Po założeniu osłony przeciwodblaskowej jest utrudniony po prostu dostęp do, do kręcenia tym filtrem polaryzacyjnym, ale przez to, że założyłem filtr U V, da się po prostu to zrobić, ale trzeba bardzo uważać, żeby nie pobrudzić e, filtra, po prostu nie spalcować tutaj tej powierzchni. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na, na następny filmik z rozpakowania filtra szarego, naturalnego, też firmy HOYA.